Siema, cześć, jestem Kartes, a dziś pokażę wam bitwę w moim wykonaniu na artylerii Obj dwa sześć jeden. E, artylerii radzieckiej dziesiątego poziomu. Mm, w tej bitwie pokażę wam, e, ile można pod koniec mieć szczęścia. Naprawdę coś tyle, żeby aż tyle szczęścia mieć, to jest coś niesamowitego. Ale to dopiero na, e, bo na ten, na końcu zobaczycie. Teraz no, lecimy do bitwy. Oczywiście przypominam, żebyście zasubskrybowali, zalajkowali, żeby was nic nie minęło. A lajka dać po prostu, żeby, żebyście wiedzieli, żebym wiedział, że wam się takie materiały podobają lub nie. E, no, a teraz lecimy, bo nie, nie, nie chce mi się przedłużać e, tego. Dobra, to lecimy. Początek jest dość normalny, ja tutaj e, wylosowałem mnie na mapy fiordy, trochę upierdliwa mapa, bo naprawdę bardzo dużo gór. Tutaj stanąłem, bo coś mnie zlagowało chyba. Żeby na swobodnej, ponieważ i tak nic się nie dzieje. E, tutaj jeszcze na czacie, oj. Na czacie tutaj zaczynają być jakieś teksty niemiłe. No i no, pojechałem tutaj w to miejsce. E, w ogóle ta mapa jest cholernie trudna, żeby na niej, żeby cholernie trudno, przepraszam bardzo za słownictwo, bardzo trudno na niej jest cokolwiek zrobić, ponieważ pozycje główne tam gdzie, jak zobaczymy na mapę, tam gdzie są najwięcej, e, no tutaj próbowałem ominąć artylerię, nie widziałem przez chwilę tych, e, nie widziałem tej skały, bo krzaki, ale tutaj przyjechał. E, takie najlepsze pozycje tam gdzie najwięcej, tam gdzie jest główna walka, to są na przykład tutaj, to jest to, e, tutaj oraz tutaj, albo tutaj bardziej, w tym miejscu. No czasami tutaj się e, celują w tych, co tutaj, ale no wiecie, o co mi chodzi. Tutaj jest góra, tutaj nie strzelimy się za bardzo, bo jest góra. Tutaj jest kolejna góra, więc musielibyśmy naprawdę gdzieś na przykład tutaj się ustawić, żeby mieć jakkolwiek przestrzał. Ale no tutaj strzelałem w różne pojazdy, sprawdzałem, gdzie miałem przestrzał. No mówiłem, jest trudno, a przy okazji miałem artę. W dodatku miałem artę, która naprawdę ma bardzo słaby e, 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 ma bardzo słabo e, zagór, zagórki wystrzeliwuje pocisk. Ma kiepskiego wrzuta. E, dlatego jeśli na przykład masz na przykład taką górkę gdzieś e, pomiędzy tobą a e, no, wrogiem, to będzie naprawdę bardzo trudno. Albo na przykład jak tutaj widzieliście, G-C-kiem byś tutaj tam spokojnie byś się wystrzelił w tego Ebera i już może by miał już tego Ebera na swoim koncie zni- jako zniszczenie. A, ale niestety to jest ruska artyleria.
Mm, a czym już jak wchodzimy w parametry, ogólnie trochę... O, tutaj kołowca zniszczyłem. To był pierwszy, pierwsze moje zniszczenie, pierwsze moje w ogóle e, uszkodzenia w tej bitwie. Mm, jeśli chodzi o artylerię, czy polecam, czy nie. E, jeśli jesteś dobrą, dobrym alter, artylerzy... Przepraszam bardzo, jeszcze raz. Jeste, jeśli jesteś dobry alter, artylerzystą, przepraszam bardzo, dzisiaj trochę śpiący. E, język mi się już od rana plącze, ale nie, musimy, lecimy dalej. Jeśli jesteś dobry alter, artylerzystą, to i potrafisz się ustawić w miejscach tam, gdzie nie będzie takiej górki. O, tutaj jest ten, ładnie, drugi. Jeśli na przykład nie, y, ustawić się dobrze, to jest najważniejsze przy tej arcie, żeby się ustawić dobrze, bo G C-kiem możesz się ustawić gdzie, gdziekolwiek, a on ma, on nawet za skałę, kurna, y, ci y, pocisk wrzuci. No i y, no wiadomo. Y, a tą artylerią jest bardzo trudno, żeby takie coś zrobić. Tutaj naprawdę trzeba się dobrze ustawiać, żeby mieć jak, naj, jak najlepiej, najlepiej e, e, teren. No bardziej, jak, żeby jak najpłaszczy był teren. Przepraszam jeszcze raz bardzo. No tutaj e, już przejdziemy do bitwy, ale mm, ale polecam ogólnie artylerię, bo bardzo szybkie pociski. E, mało szkodzeń robi, bo przyzwyczaić, musicie się przyzwyczaić, że nie będziecie robić e, po dziewięćset uszkodzeń, to nie stara arta, że waliście po dwa tysiące. Tu raczej będziecie walić po trzysta, czterysta, czasami pięćset, to naprawdę coś niesamowitego. Dobra, przejdźmy teraz do bitwy, bo e, jest o czym porozmawiać. W tym momencie wy, e, wydaje się, że e, no, przewagę mamy my o cztery pojazdy, ale H P-kowo oni mają więcej, my mamy więcej ogryz, ogryzków. Zobaczcie sobie na e, tutaj jak wezmę alt. Zobaczcie, tutaj mamy głównie ogryzki, tylko dwa pojazdy, dokładnie kołowiec i S T B jeden, mają no ileś tam H P. Grill, no je, możemy je zaakceptować jeszcze do takich, no bardziej już dobitków, ale jeszcze jakiś tam H P ma. Ale tak, T sto L T, no bardzo mało, poniżej setki. Tak samo Godzilla i Leopard. Patton, no nie, no nie, sto siedemdziesiąt jeden to jest nic. No i w tym momencie jak patrzyłem na H P-kowo, niby wygrywamy, no przewagę mamy o e, siedem pojazdów, ale to nikt, ni, nic. Pamiętajcie, jeśli macie nawet przewagę H, e, e, ten, w czołgach, to nie znaczy, że musi być wygrana. Gość, y, wrogowie mogą mieć więcej mm, H P na swoich czołgach. No właśnie widzicie, S T B jeden full, Leopard, no jest dobitkiem, ale E, no, Leopard niestety, albo niestety. No, Leopard jest dobitkiem, ale ten tutaj już wiedziałem, że i tak będzie przegrana, bo już nie wierzyłem, więc zacząłem już i tak. Jechałem tylko, żeby trochę pomóc nam, naszym. Nie wiem, i tak, y, i tak nie było y, lepszego przestrzału nigdzie, dlatego pojechałem na tutaj, żeby gościowi pomóc. Ale no, S T B pojechał, przyjechał i no, rozwalił. No i w, ten, w tym momencie właśnie spierdzieliłem. Planowałem ucieczkę. Mm, tutaj zobaczmy. Grill i no, Godzilla raczej nie są w dobrej sytuacji. Willos już tutaj piszą. Grill o my <laughs> ten. Bla, blind, <laughs> no, nie będę. No, nic nie pisałem, tylko potwierdziłem się. Nie, nie potwierdziłem, tylko przypadkowo mi się kliknęło akurat. Ale e, no i tak już wiedziałem, że przegrana raczej będzie, niby mam przewagę jednego czołgu już, a było e, przewagę siedmiu czołgów, pamiętajcie. To nie, widzicie. E, to H P-kowo oni mają o tysiąc czterysta H P więcej. No teraz już dużo mniej H P. Mamy teraz y, stratę. Y, to więcej, y, trochę więcej. Większą stratę. E, no i tutaj udaje mi się e, Leoparda jedynkę. I w tym momencie to będzie taka e, moment, e, kiedy no będzie tyle szczęścia, naprawdę. Tutaj jak zobaczymy, e, S T B tutaj na górce widziałem. Tutaj trzeba było się przygotować na czterysta trzydzieści, który pojedzie, przyjedzie tam i S T B, który tam. S T B jest przy S T, S T B, e, czy artylerii. No i w tym momencie udało mi się podpalić go i się zjarał. Udało mi się spalić tą artylerię, no. Czy artylerię, no, e, S T B jeden. To jeszcze nie było takie szczęście, albo to było szczęście, bo wiadomo. Ale teraz wydaje się przegrana na pewno, nie no. Kto wygra? Jedna artyleria z, z full H P, ale no, co to jest? Czy czterysta trzydzieści, który no, miał full H P prawie, no. Ma osiemdziesiąt trzy procent, więc no raczej on powinien wygrać. No i wiedziałem, że na pewno będzie przegrał. No, ile byście obstawiali, obstawiali procent, że wygram? No, <laughs> zero ja bym obstawiał. Tutaj czterysta trzydzieści, myślałem, że wykrył mnie, bo wcześniej naprawdę wydawało mi się, że wykrył mnie, ale raczej nie, bo no nie jechał. Widziałem, że jechał na bazę. Pewnie pojechał mnie szukać gdzieś tutaj.
Ale e, właśnie się wystraszyłem, że on tylko tutaj, nie wiem, gdzieś tam zakręci. E, tutaj napisałem, że tutaj ten, że, e, że zabawmy się albo nie. Wiedziałem, że i tak przegrany, więc pojechałem. E, już nie wiedziałem za bardzo w sumie co zrobić. Na początku myślałem pojechać tutaj, więc pojechałem w to miejsce. Możemy przyspieszyć tutaj. Na początku pojechałem tutaj, bo chciałem się skampić, poczekać aż przyjedzie po mnie albo grać już na remis. Ale widziałem, że e, widziałem, że e, bazę tutaj kapują, kapuje. No i e, no strzelałem na ślepo, bo i tak wiedziałem, że półtorej minuty raczej mu nie dojadę. Mm, wolałem i tak nie ryzykować, bo wiedziałem, że jestem dość dużą artylerią. Trochę mam mało maskowania, nawet jakbym wyjechał, to raczej gościu by mnie wykrył pierwszego i by mnie zniszczył, a ja mu bym nic nie za bardzo zrobił. Bym nie, nie zdążył przycelować. No i no to pojechałem na jego bazę. Żeby już jakieś punkty, wiecie, zdobyć, bo i tak nie było miało sensu w ogóle tutaj ten. No i w tym momencie zobaczcie to. Na ślepo udało mi się, przepraszam do Discorda, ale udało mi się na ślepo zadać mu jakieś uszkodzenia. Ciekawe ile, nie widziałem w ogóle. Muszę, może mógł sprawdzić, miał y, osiemdziesiąt trzy procent, teraz ciekawe ile będzie miał. Mm. No i udało mi się po, w ten sposób se dodać trochę czasu, stać, no, sobie czasu, żebym zbad-, e, skapował. Miałem teraz możliwość, jeśli by gościu był, by nie pomyślał, miałem szansę, żeby skapować to. Ale w ogóle trafić na ślepo. I on akurat stał tutaj, a nie, nie wiem, gdzieś tu. Ja, wydaje mi się, wydawa, wydawało mi się, że on, będzie, że on będzie gdzieś stał tutaj, wiadomo, tu jest najlepiej. Jak wyjedzie ci stąd, wyjedzie ci, przepraszam, coś, e, wyjedzie ci stąd, to no możesz się zawsze schować tu. Wyjedzie ci stąd, możesz się schować tutaj, no możesz przygotowany być, a, a stąd nikt nie wyjedzie. Z góry, no wiadomo, też nie ma, bo jest skała, więc z dwóch stron możesz się obawiać tylko strzału i zawsze możesz się schować. A to jeszcze, a ja byłem artylerią, która ma, no wiadomo, większy celownik, musi, musi przy ten, jakiś czas tam, przy, musi przez jakiś czas stanąć i przycelować, więc gości mógł się schować już i no dokończyć później mnie. Więc tu wydaje mi się jest najlepsza opcja, ale gościu stanął w tym miejscu. Gdzieś tutaj. W tym miejscu gdzieś stanął. No i ponieważ udało mi się y, cudem, fartem y, trafić gościa, to wiadomo, E, trochę se czasu nabrałem. Gościu dalej kapuje. To w ogóle ciekawiło mnie. Jakbym... No, i przestał teraz kapować. I to był błąd według mnie. E, że on ten. Bo jeśli by dalej, jeśli by od razu pojechał, to by dostał trochę czasu. Tak stał w miejscu. No i zaraz zobaczycie, o co chodzi. No, y, ustawiłem się w tym miejscu, żeby y, po pierwsze jakby chciał pojechać z górki, chociaż mi się nie wydawało, bo najszybsza droga jest tu. Tu jest najszybsza droga tutaj. Więc y, od, właśnie się obawiałem z tej strony, dlatego byłem przygotowany. E, ale się bałem, że jak wyjdzie, to jest dobra pozycja, jak wyjedzie mi z górki, że może mnie tutaj, wiesz, stąd wyciągnąć, jeśli bym stanął tam. Wtedy gościu mógłby mnie stamtąd, o, stamtąd zniszczyć mnie. No, ale jeśli jakby był mądry, mógłby wyjechać stąd. Stąd też się bałem, że może mi wyjechać. Tutaj. O, bardziej stamtąd. Stamtąd jakby pojechał mi tam i no i byłoby, no, byłoby trudno to już wygrać. Byłem przycelowany tutaj, widziałem, że musi wyjechać. I tu jest czterysta trzydzieści. Strzelam. Chciałem jak najszybciej mu strzelić, żeby miał ogłuszenie, żeby mu się celownik e, rozwalił. I tutaj jedna sekunda. Tutaj niby mi jeszcze coś zrobił. Nie, ale to już... I, no i to już było skapowane. Zwycięstwo. Ja pierdzielę. Ale jaki fart, pomyślcie se. Podpaliłem gościa w S T B jeden. I w ogóle za ile on spłonął? Tutaj za osiemset walnął ten, ale... O, tutaj w osiemset ten zrobiłem na S T B jeden. Ale podpaliłem S T B jeden. Trafiłem na ślepo czterysta trzydzieści i w ten sposób udało mi się e, zdekapować bazę. I jeszcze gościu nie trafił mnie i nie uda udało mu się zdekapować bazę, którą ja kapowałem. Ojej. Jaki tu był fart. Ale po bitwie za zaciąłem, e, za, e, zaciąłem, no, zaciąłem się. Po bitwie naprawdę zastanawiałem się, jak wkurzony musiał być gościu. Nie to, nie dość, że właśnie skapowałem na ślepo, yy, że zdekapowałem na ślepo, to jeszcze, no, nie udało mu się zdekapować. Oj, naprawdę niesamowita bitwa. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobała. Koniecznie zostawcie lajka. No, za taką bitwę to...
No, musicie coś zostawić lajka, naprawdę. To jest bitwa legendarna u mnie. Będę bardzo dobrze wspominał. E, no, możecie też zasubskrybować, bo już czterdzieści jeden subskrypcji. Mam nadzieję, że jeszcze do nowego roku, e, przed nowym rokiem uda nam się zrobić pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt uda może nam się, nie, raczej nie, ale pięćdziesiąt. No, bardzo bym chciał. pięćdziesiąt byłaby fajna. E, no i no, chyba kończymy na dziś. Niedługo powinny być kolejne odcinki oczywiście. No i no, no i cześć. Siema.